Czy wiesz, że dziewięćdziesiąt procent bogactwa na świecie jest w rękach zaledwie dziesięć procent ludzi? A ty wciąż wierzysz, że wystarczy ciężko pracować, by stać się jednym z nich? Prawda jest inna. I nie chcą, żebyś ją poznał. Bogaci ludzie powtarzają ci jedno. Ciężka praca popłaca. Ale czy to prawda? Spójrzmy na fakty. Statystyki pokazują, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent pracowników nigdy nie osiągnie bogactwa bez względu na to, jak bardzo się starają. Dlaczego? Ponieważ bogaci ludzie nie dorobili się na ciężkiej pracy. Oni zarobili na twojej pracy. Jeff Bezos zarobił miliardy na Amazonie, ale czy wiesz, że jego firma przez lata płaciła niemal zerowe podatki? To prawo, którego ty nie masz. A to tylko początek. Elon Musk mówi, że każdy może osiągnąć sukces, ale w tym samym czasie jego firmy korzystają z miliardowych dotacji rządowych, do których ty się dokładasz, płacąc podatki. Tymczasem jego majątek rośnie w zastraszającym tempie, podczas gdy ty dostajesz list z banku o podwyżce raty kredytu. Bogaci naprawdę zarabiają, inwestując i omijając system, podczas gdy ty, przeciętny pracownik, płacisz największe podatki. Czy wiesz, że bogaci nigdy nie trzymają pieniędzy w gotówce? Oni wiedzą, że inflacja zjada oszczędności. Dlatego inwestują w nieruchomości, firmy i fundusze, które generują dla nich kolejne zyski. To nie przypadek, że gdy przeciętny człowiek oszczędza na lokacie, miliarder kupuje ziemię, która za kilka lat będzie warta miliony. Podczas gdy ty próbujesz odłożyć na emeryturę, oni zaciągają ogromne kredyty inwestycyjne, które nie tylko dają im zyski, ale również pozwalają im uniknąć podatków. Pomyśl o tym. Pracujesz przez czterdzieści lat, odkładasz pieniądze, rezygnujesz z przyjemności. Tymczasem bogaci nie tylko zarabiają więcej, ale robią to w zupełnie inny sposób. Mają dostęp do wiedzy i narzędzi, których nigdy ci nie pokażą. Nie polegaj tylko na etacie, buduj dodatkowe źródła dochodu. Inwestuj w aktywa, nie rzeczy, które tracą na wartości. Samochód, telefon, modne ubrania to nie są inwestycje, to pułapki, które pochłaniają twoje pieniądze. Prawdziwe inwestycje to nieruchomości, biznesy, wiedza finansowa. Zrozum prawo podatkowe. Bogaci nie płacą podatków, bo wiedzą, jak legalnie tego unikać. Korzystają z ulg, zakładają fundacje, przenoszą firmy do rajów podatkowych, podczas gdy ty dostajesz wezwanie do zapłaty kolejnej składki. Teraz wiesz, że bogaci nie zarobili pieniędzy tak, jak ci mówią. Ale pytanie brzmi, co z tym zrobisz? Nie daj się oszukać. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak naprawdę przełamać system, musisz myśleć inaczej. Nie licz na system emerytalny, nie licz na państwo. Licz na siebie. Pamiętaj, że czas to twój najcenniejszy zasób. Wykorzystaj go mądrze. Przestań czekać na idealny moment, bo on nigdy nie nadejdzie. Przestań szukać wymówek, bo życie nie będzie czekało, aż będziesz gotowy. Każdy dzień, który mija, to kolejna szansa, którą albo wykorzystasz, albo pozwolisz jej przepaść. Nie pytaj siebie, czy mi się uda, to, tylko co mogę zrobić już teraz. Wielcy ludzie, którzy osiągnęli sukces, nie czekali na pozwolenie. Działali. Upadali, ale wstawali.
Próbowali, aż osiągnęli swój cel. A ty? Czy masz odwagę zrobić pierwszy krok? Czy wolisz dalej patrzeć, jak inni biorą to, co mogło należeć do ciebie? To dopiero początek. Następnym razem odkryjemy tajniki banków i jak manipulują twoimi pieniędzmi. Dowiesz się, dlaczego kredyt, który bierzesz, nigdy nie działa na twoją korzyść i jak banki zarabiają miliardy, pożyczając ci twoje własne pieniądze. Nie przegap. Jeśli chcesz więcej takich treści, zostaw subskrypcję i napisz w komentarzu: czas przejąć kontrolę.